Kamil Kepen dla kanału Koloseum już po ważeniu, po specjalnym programie. Z nami Gracjan Szadziński. Cześć.
Okej, cześć. Na początku może przeczytam taką jedną rzecz.
Dobra.
Synu, gdziekolwiek zaprowadzi cię twoja życiowa podróż, modlę się, byś był bezpieczny. Wiecie, czyje to powinno być?
Słucham?
Wiesz, czyje to powinno być?
Natana?
Nie, to powinno być Adriana Ciosa, dostał to od swojej własnej mamy i przepierdoli to nawet w sumie nie wie gdzie. I ja to mam kurwa w ręku. Wierzcie mi, że jak ja bym dostał od swojej świętej pamięci mamy taką rzecz i ktoś inny by ją miał, to mi się kurwa naprawdę, bo mi się załamał, nie? Ale Adrianku, schowam to w bezpieczne miejsce, żebyś nie musiał się martwić, że się zgubi. Jak będziesz grzeczny i oddasz swoim byłym dziewczynom pieniądze, którym zalegasz, rozliczysz się z Anią, która musiała płacić za twój wyjazd w góry, rozliczysz się z chłopakami z Gorlic, bo tam też wiele osób wykręciłeś na kasę, to ci oddam ten łańcuch, nie? Jeżeli ma dla ciebie jakąkolwiek wartość.
Myślę, że też musisz teraz wyjaśnić wszystkim widzom, no i też nam, no bo nie ukrywam, że jestem trochę zaskoczony, jak wszedłeś w posiadanie tego amuletu, tego naszyjnika, nie wiem do końca jak to nazwać, ale jak trafił w twoje ręce po Adrianie Ciosie?
Adrian Cios chyba nie dba o to, ilu ma, chyba dba bardzo o to, ilu ma wrogów, ile osób, jakby to jest osoba taka ściska bardzo, czyli na przykład przychodzi, robi zamęt, oszuka i spierdala. Ale wierzcie mi, że w końcu ludzie jak inaczej, w końcu to wszystko, co złe do niego wróci, więc no tutaj jakby ktoś mi dał coś, co no po prostu moim zdaniem jest bardzo cenną rzeczą i to jest rzecz od jego mamy, więc no tutaj jakby no jestem zaskoczony bardzo mocno, nie?
Ale rozumiem, że to nie jest żadnego lombardu czy jakiegoś takiego punktu, tylko po prostu osoba prywatna ci to przekazała.
Nie, nie. Tak, to dała mi osoba prywatna. On nawet nie wie, ile osób gdzieś tam oszukał na hajs, ilu osobom wisi hajs i gdzieś tam jakby z kim ma problemy, więc mi się wydaje, że no mi się wydaje po prostu, że no i tak nie będzie wiedział, od kogo to jest i tak, nie? Ja wiem i tyle. Wiem, ale nie powiem, o.
Tylko mam nadzieję, że właśnie to po prostu jest jakieś tam w normalnych okolicznościach, załóżmy, uzyskane, a nie z żadnych tam akcji, wiesz o co chodzi.
No nie, no nie. No nie, nie, ja nie jestem żadnym złodziejem, nigdy.
Nie mówię nawet o tobie, tylko wiesz, osoby trzecie nigdy nie wiadomo.
On no, nawet nie gdzie to stracił na imprezie i tyle, nie? I ogólnie wierzcie mi, że ja tam nikomu nigdy nic nie ukradłem. <laughs> Okej, kiedyś byłem mały, to tam ukradłem dziecku taką zabawkę przez balkon, ale tak to ogólnie ja nigdy nikomu nic nie zabrał i dostaję tyle wiadomości o tym Adrianie. Nawet jakiś tam filmik mam na niego, ale to nie jestem się w ogóle w to bawić, mówię, ja to jestem dinozaurem i jakby no, nie jestem też od gadania, te konferencje średnio mi wychodzą, uczę się, ale tak średnio, więc ogólnie Tak jak mówiłem wcześniej, gdzieś tam jakby no ja tutaj czekam na walkę, tyle.
No to jedno pytanie, które się samo nasuwa. Czy w takim razie Adrian Cios jest teraz bardziej przez ciebie znienawidzony niż Natan Marcoń? Bo kiedy ta walka była ogłoszona, to każdy spodziewał się, że między tobą a Natanem będzie najgoręcej. Tymczasem tutaj wychodzi na to, że jednak Adriana bardziej nie lubisz.
Powiem wam ogólnie coś, bo jakby myślałem, że taką największą kurwą tutaj jest Natan, ale on, ja nie znam się tutaj, nie wiem, kto kim jest, czasami rozmawiam z kimś, się okazuje, że ten ktoś jest jakby tam osobą bardzo znaną, tak, ja w ogóle no czasami nie wiem, o co chodzi. No i ogólnie jak gdzieś tu po tym, co ludzie mi pisali, wiem, że to jest prawda, bo piszą to samo, to największą taką powiedzmy śliską osobą, taką bez granic jakichkolwiek hamulców, to jest no niestety on. To powiem wam, że może bym się bardziej z Natanem dogadał niż z tym ciosem, nie? Na pewno nie chcę mieć takich osób w swoim otoczeniu i niech spierdala jak najdalej po prostu i tyle, nie?
No to jeszcze powiedz, kiedy w ogóle dowiedziałeś się o możliwości takiej walki, no bo wiemy, że nie byłeś początkowo na karcie Fame 23, ta walka została ogłoszona podczas drugiej konferencji. Czy ty byłeś cały czas w rytmie treningowym? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Trenuję cały czas, teraz obecnie mieszkam we Wrocławiu, trenuję w klubie Bonsai i tutaj jakby no mam fajny trener, fajny team. Dalej jestem berserkerem, wiadomo, jestem berserkerem i bonzo powiedzmy. Więc ogólnie trenuję cały czas, jakby wiedziałem, czułem, że to będzie w grudniu. Nawet kiedyś jak napisałem taki post, że coś się szykuje, to nic się nie szykowało, tylko wiedziałem po prostu, że czułem, że tak wyjdzie. Tyle.
No i wyszło, przyjąłeś walkę 1 na 2. Pytanie jest takie, bo wielu fanów i też wielu zawodników uważa po tych walkach 2 na 1, które już były, że dosyć ciężko jest wygrać taką walkę. Nawet.
Sorry, sorry, sorry. Nie bij, nie bij, nie bij. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak, bo tutaj Natan przez chwilę przeszkodził, ale tak dosyć spokojnie.
Jest.
Właśnie znowu się potwierdziło, że chyba między wami nie ma aż takiego gorącego napięcia, jak bywało kilka miesięcy temu. Chodzi mi o to, że walczysz 1 na 2. Takiej walki nie wygrał już Denis Załęcki z tymi samymi przeciwnikami. Albert Sosnowski miał ogromne problemy, kiedy na klaucie bił się z Ludwiczkiem i Super Mario, którzy no jednak umiejętnościami nie mają podjazdu do jednego Alberta Sosnowskiego, byłego pretendenta do Mistrzostwa Świata wagi ciężkiej, więc co tobą kierowało i gdzie widzisz swoje największe szanse, żeby jednak pokonać dwóch rywali naraz?
Wszędzie, wszędzie.
Pod każdym względem.
Ogólnie wymarzyłem, wyśniłem sobie taką walkę i jakby każdy wie, jaki jestem i że takich rzeczy po prostu inaczej, no jest tak, jak ma być. Idealnie, idealnie.
Rozmawiałem też z Normanem Parkiem, doskonale znacie się z KSW jeszcze z tych przeszłych czasów. Norman, zanim jeszcze w ogóle miałeś walkę na tej karcie, rozmawiałem z nim o walce Denisa z Natanem i Adrianem. Wtedy już powiedział, że on by raczej nie przyjął takiej walki, bo ona jest nie do końca sprawiedliwa, po prostu ma się małe szanse, będąc samemu na jednak dużo większych gości, bo to właśnie tak, a dzisiaj z kolei go spytałem o to jeszcze raz, co myśli o twojej walce, skoro się znacie z KSW.
I powiedział, że gdybyś walczył sam na gości o podobnych gabarytach, którzy byli po prostu mniejsi, no to miałbyś oczywiście ogromne szanse, ale jednak walka z Natanem i Adrianem Ciosem, którzy obaj ważą grubo ponad 80 kilo, są trochę więksi od ciebie, no to
Dobra, dobra, powiem wam coś. Ogólnie Adrian Cios to jest przećpany żul. Ma zniszczoną kurwa psychikę, łeb kurwa i cały organizm. Natan to jest na zasadzie takie, że im większy, tym więcej miejsca do bicia. Oboje się rzucą w pierwszej rundzie gdzieś tam, będą chcieli mnie przeleżeć, jakby przetrzymać. Tam czymkolwiek się trafi, no to może gdzieś tam można kogoś uśpić, więc ja to troszkę inaczej widzę, nie? Ja to widzę inaczej.
no wiesz, jak jeden się na ciebie rzuci, żeby ograniczyć twoje ruchy, no to wtedy już masz trochę mniejsze pole manewru.
A tak, ale nikt nie powiedział, że się nie nadzieje na nic, tak? No może się rzucić, ale ja nie będę przestał i czekał tak, że aż on się na mnie rzuci, tylko ja będę wiedział o tym, że on się na mnie rzuci.
Jasne, no to temat, który chciałem z tobą poruszyć, no to jest to, co się dzieje w internecie wokół ciebie i Nitro. Chyba taka trochę niespodziewana konfrontacja. Czy ty widziałeś jego odpowiedź na swoje słowa z kanału EBEB?
Widziałem tylko ogólnie...
Nie zdążyłem tego powiedzieć na programie, bo przerwali. Chciałem powiedzieć, że cię lubię. I tylko tyle.
Wow.
Serio, tyle chciałem powiedzieć tylko.
To mnie zaskoczyłeś, no zaskoczony jestem naprawdę, nie? Nie spodziewałem się, naprawdę się nie spodziewałem.
Mamy kolejne potwierdzenie tego, że chyba w tym zestawieniu twoim głównym rywalem jest Adrian Cios, a nie Natan Marcoń.
Nie, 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 wierzcie mi, powiem wam tak, jest taka złota zasada, którą jakby od dziecka, kiedyś usłyszałem, jak miałem chyba 13 lat, w ringu nie ma przyjaciół. Powiedział taki jeden bokser, tak z nami siedzieliśmy przy stole, ja tak się tam schabowy mówi, w ringu nie ma przyjaciół. Ja tak myślę, coś w tym jest. Lecę, tutaj robię wywiad z Kaniowskim, więc pozdrawiam was wszystkich i trzymajcie kciuki.
Dobra, dzięki wielkie.